Szczęść Boże, Maria Kupczyk, witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Ukraina spodziewa się, że Rosja w najbliższych dniach zwiększy liczbę nalotów na duże miasta i infrastrukturę przemysłową. Podobny scenariusz kreśli Pentagon. Wskazuje, że zbrodnie wobec ludności cywilnej to frustracja agresorów wynikająca z braku postępów na polu walki.
Zniszczenia w infrastrukturze, jakie Ukraina ponosi na skutek rosyjskiej inwazji, już teraz sięgają 10 miliardów dolarów. Miasta wciąż są pod silnym ostrzałem agresora. W nocy bomby spadały na Sumę. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy podkreśla, że rosyjskie siły otrzymały rozkaz strzelania do ludności cywilnej. Prezydent Wołodymyr Zełenski przypomina, że zamiast korytarzy humanitarnych wciąż odzywają się rosyjskie czołgi.
Сьогодні в Макарові на Київщині вони обстріляли хлібзавод.
W Makarowie w obwodzie kijowskim ostrzelano piekarnię, starą piekarnię. Kim trzeba być, by robić coś takiego?
Стріляти в хлібзавод. Ким треба бути, щоб таке робити?
W ataku na budynek zginęło co najmniej 13 cywilów. Na skutek rosyjskich działań bez wody, prądu, ogrzewania i łączności pozostaje Mariupol. Za każdym razem, gdy podejmowana jest próba otwarcia korytarza humanitarnego, agresor rozpoczyna ostrzał, by później przegrupować wojska i zająć korzystniejsze pozycje. Rosjanie zaminowali nawet drogę, która była przygotowana do przewożenia żywności do Mariupola. Sztab Generalny ukraińskiej armii ostrzega, że agresor planuje zintensyfikować naloty na duże miasta i infrastrukturę przemysłową. Pentagon mówi o frustracji Rosjan, która bierze się z kolejnych porażek na polu walki.
As the Russians continue to get frustrated and slow down,
Rosjanie nie dokonali żadnych znaczących postępów w ciągu kilku ostatnich dni, za wyjątkiem południa. Oceniamy, że w miarę jak ich frustracja narasta, polegają w większym stopniu na ostrzale z daleka.
Long range fires.
Ukraina nie składa broni. Tylko wczoraj w godzinach wieczornych obrońcy kraju zestrzelili nad Kijowem dwa rosyjskie samoloty.
Погляньте сьогодні на нашу країну.
Na Ukrainie pojawił się taki duch narodowy, jakiego wcześniej nie widzieliśmy. Nie boimy się czołgów, nie boimy się broni. Jeśli Putin myśli, że burząc domy i zabijając cywilów armia rosyjska złamie wolę i ducha obrońców Ukrainy, to głęboko się myli. Napisał po kolejnej rozmowie z Wołodymyrem Zełenskim prezydent Andrzej Duda. Jak powiedział mi Wołodymyr Zełenski, każdy zniszczony dom i każda kolejna ofiara zabita rosyjskim pociskiem wzmaga w obrońcach opór i wolę zwycięstwa. Cały czas nie ma przełomu w negocjacjach między Ukrainą i agresorem. Rosjanie zgodzili się na niewielkie ustępstwa, jeśli chodzi o poprawę logistyki korytarzy humanitarnych. Nie wiemy, na ile deklaracje Kremla są wiarygodne. W niedługim czasie planowana jest czwarta runda negocjacji.
Premier Wołodymyr Zełenski oczekuje, że Zachód odetnie się od rosyjskiej ropy i gazu. Przed takim scenariuszem mocno wzbraniają się Niemcy. Brytyjczycy twierdzą, że nie da się zrobić tego z dnia na dzień. Waszyngton w tej sprawie milczy, choć projekt ustawy, który wprowadza embargo na ropę z Rosji, wypracował Kongres.
Z pieniędzy, jakie Rosja zarabia na sprzedaży gazu i ropy, Putin finansuje wojnę. Agresor uzależnił od siebie Zachód, który coraz śmielej mówi o przecięciu biznesowych powiązań z Kremlem.
Potrzebny jest bojkot rosyjskiego eksportu, w szczególności odrzucenie ropy i produktów naftowych z Rosji.
To żądanie prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, ale w ocenie premiera Wielkiej Brytanii nie da się go zrealizować od razu.
We have to be mindful of that, and you can't simply close down use of oil and gas overnight, even from Russia.
W różnych krajach istnieją różne zależności i musimy o tym pamiętać. Nie można tak po prostu z dnia na dzień zamknąć dostępu do ropy i gazu, nawet z Rosji.
That's obviously not something that every country around the world can do.
Kanclerz Niemiec Olaf Scholz twierdzi, że decyzja o tym, by kontynuować współpracę z Rosją w dziedzinie dostaw energii, jest świadomym wyborem. Berlin w ostatnich latach zrobił wiele, by dać Putinowi narzędzia nacisku. Kanclerz twierdzi, że Europa szuka alternatywy dla surowców z Rosji. Przygląda się temu Ukraina, na co wskazują słowa ministra spraw zagranicznych.
Що вони реально шукають альтернативу російському газу і нафті, певний час.
Oczywiście potrzeba czasu na znalezienie alternatywy i podchodzimy do tego ze zrozumieniem, ale jeśli jest to tylko wymówka i nie planują żadnej zamiany, będziemy mieli poważny problem na froncie dyplomatycznym.
Це одна історія, ми поставимо до цього з розумінням. Якщо побачимо, що вони просто виправдовуються цим, насправді не планують ніяких замін, ні жодної собі заміни.
Zwolennikiem twardych sankcji jest Polska. Rząd podtrzymuje swoje żądanie, by raz na zawsze zrezygnować z gazociągów Nord Stream 2 i Nord Stream 1, a także odciąć Europę od rosyjskiej ropy, gazu i węgla. Dyskusja o wprowadzeniu embarga na rosyjską ropę toczy się także w Stanach Zjednoczonych. W Kongresie demokraci i republikanie doszli do porozumienia w sprawie projektu ustawy, który według mediów jeszcze dziś może trafić pod głosowanie. Amerykanie importują z Rosji około 20 milionów baryłek miesięcznie, co stanowi 8% importowanych przez nich paliw ciekłych.
No decision has been made at this point by the president about
W tym momencie prezydent Biden nie podjął żadnej decyzji o zakazie importu ropy z Rosji.
a ban on importing oil from Russia.
Te rozmowy toczą się wewnętrznie, a także z naszymi partnerami w Europie i na świecie.
And those discussions are ongoing internally and also with our counterparts and partners in Europe and around the world.
Amerykanie podejmują też działania na rzecz obniżenia globalnych cen surowców. Według New York Times i CNN rozważają zniesienie części sankcji wobec Wenezueli. Ropa z tego kraju miałaby osłabić Rosję i wbić klin między Moskwę i Caracas. W sobotę rozmowy na ten temat miał prowadzić jeden z wysokich rangą przedstawicieli administracji USA.
Premier Mateusz Morawiecki udaje się do Londynu, weźmie udział w rozmowach liderów państw Grupy Wyszehradzkiej z premierem Wielkiej Brytanii. Także dziś dotrze do Oslo na spotkanie z premierem Norwegii.
Według zapowiedzi rzecznika rządu oba dzisiejsze spotkania premiera dotyczą sytuacji na Ukrainie. Przywódcy Grupy Wyszehradzkiej wraz z premierem Wielkiej Brytanii Borisem Johnsonem omówią działania, jakie wspólnie podejmują w związku z rosyjską agresją. Oprócz tego szefowie rządów zajmą się tematem skutków tej wojny dla bezpieczeństwa państw europejskich, w tym energetycznego oraz cyberbezpieczeństwa. Będą rozmawiać także o sposobach wsparcia dla Ukrainy i pomocy udzielanej jej obywatelom. Po tym spotkaniu premier Mateusz Morawiecki poleci do Oslo na spotkanie z premierem Norwegii. Ich spotkanie będzie pogłębieniem rozmowy telefonicznej, jaką odbyli kilka dni temu. Oprócz wsparcia Ukrainy do głównych tematów na